Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Owocnych Dyskusji. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o naszych preparatach, które są certyfikowane do zastosowania w uprawach ekologicznych. Są to Miedzian pięćdziesiąt W P oraz Miedzian trzysta pięćdziesiąt S C. Tak jak wspominał nam ostatnio pan Stefan Juda z gospodarstwa w Sośniczanach, miedziany stosuje dziewięćdziesiąt dziewięć procent sadowników. Preparaty te wyróżniają trzy cechy: brak pozostałości, brak uodpornień oraz to, że miedź jest naturalnym składnikiem środowiska. Produkty takie jak Miedzian pięćdziesiąt W P oraz Miedzian trzysta pięćdziesiąt S C możecie Państwo nabyć tylko w autoryzowanych punktach handlowych. Kolejnym naszym produktem certyfikowanym do zastosowania w uprawach ekologicznych jest Akarol siedemset siedemdziesiąt E C. Jest to pierwszy insektycyd, który wykorzystujemy w sadzie do ochrony przed przędziorkiem. Środki, o których Państwu dziś opowiadam, są dopuszczone do stosowania w rolnictwie ekologicznym. K-pak natomiast jest preparatem niechemicznym, silikonowym, który znakomicie sprawdza się w zwalczaniu mszycy, przędziorków i larw miseczników. Preparaty, o których dziś Państwu opowiadałem, są dostępne w większości punktów sprzedaży środków ochrony roślin. Jeśli chcielibyście się Państwo dowiedzieć szczegółów na temat zastosowania, e, naszych preparatów, to zachęcam Was do kontaktu z naszymi przedstawicielami w regionie.